Ja mam na imię Antoni Staszewski, a mój gokart Mach jeden.
E, w jakiej kategorii startujesz?
Startuję w kategorii Baby Rock.
Do jakiej prędkości rozpędza się twój gokart?
E, W zależności od toru. Na przykład tutaj siedemdziesiąt pięć na godzinę.
W których zawodach startujesz w życiu?
Drugich.
Są to drugie twoje zawody. Dzisiaj jakie miałeś jazdy? Jakie biegi? Treningi i kwalifikacje.
Treningi i kwalifikacje.
I kwalifikacje. I którą pozycję zająłeś w kwalifikacjach?
Dziewiętnastą pozycję.
Czy jesteś z siebie zadowolony?
Tak.
Co byś chciał osiągnąć w wyścigu?
Pierwsze miejsce.